Stowarzyszenie Miłośników Akwariów Molinezja powstało już kilka dekad temu. Miłośnicy rybek akwariowych mają na swoim koncie wiele sukcesów i wyróżnień na rozmaitych pokazach organizowanych w całej Polsce. Molinezja tym razem jednak chce wyjść do mieszkańców miasta i pokazać, że akwarystyka to piękne, ale i wymagające ogromnej pracy hobby. Wystawę można oglądać do końca tygodnia, a jest co oglądać.
Mamy 11 zbiorników 300-litrowych, 16 150-litrowych. Zrobiliśmy wystawę po to, żeby ludzie naszego miasta przyszli i zobaczyli, jak to wygląda, jak można sobie pięknie urządzić taki mały kawałeczek natury w domu. Jest dużo pięknych roślin, których się niestety nie dostanie wszystkich w sklepie.
Każde akwarium to wręcz koronkowa robota. Dobranie podłoża, roślin, ale także ryb, które nie w każdej korelacji są w stanie ze sobą współżyć. Na wystawie możemy zobaczyć skalary, mieczyki, neonki, gupiki, ale i inne ryby hodowane z wielką starannością w warunkach domowych.
Większość ryb i roślin jest wyhodowana u nas w domu i na okres wystawy przynosimy je tutaj do klubu. Mamy pielęgnicę. Bardzo cieszyliśmy się, bo mamy pielęgnicę pawie oka. Dorosła para złożyła ikrę. Kolega przełożył tą ikrę do innego zbiornika, bo by zjadły, bo tu inne jeszcze rybki pływają. No i mamy do pokazania, jak wyglądają młode.
Wspomniane pielęgnice bardzo rzadko rodzą się w warunkach domowych, stąd możliwość ich zobaczenia, kiedy są bardzo małe, to rzadkość.
Co się dzieje?
Takie mają apetyty.
I to chwila, moment nie będzie.
No to jest kwestia 15 minut, woda będzie czysta.
Jak mówią członkowie stowarzyszenia, przygotowanie ekspozycji trwało kilka dni i jest sprawą skomplikowaną, ale jednocześnie przynosi ogromną satysfakcję.
Staramy się go zawsze tak obsadzić, żeby te rośliny ze sobą kontrastowały pod względem kształtu liścia, koloru i rośliny raczej staramy się także no, rozdzielić, jeżeli chodzi o tak zwane mocne punkty. To są przeważnie czerwone rośliny, które mają no, też swoje wymagania większe niż pozostałe.
Wystawa zakończy się w niedzielę, kiedy to także odbędzie się wyprzedaż niektórych gatunków rybek. To więc doskonała okazja do tego, by uzupełnić swoje akwaria o nowych rybich lokatorów. Siedziba stowarzyszenia mieści się w podwórzu przy ulicy Jagiełły 7.